Witam Państwa serdecznie. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest Pani Ewa Makowska, Stowarzyszenie Nowoczesny Wałbrzych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani Ewuniu, nasi telewidzowie, mieszkańcy Wałbrzycha, znają Panią z tego, że walczy Pani jak lew o Park Sobieskiego.
No i z tej walki nigdy nie zrezygnowałam. Tutaj przedstawiam Państwu park dzięciołów będących pod ścisłą ochroną, które spreparowałam na własny koszt za zezwoleniem odpowiednich władz.
No właśnie, właśnie.
I one stanowią dowód, że nie należy wycinać drzew w środku okresu lęgowego.
A to miało miejsce?
A to miało miejsce, bo drzewa zaczęto wycinać w połowie czerwca 2012 roku. I teraz sytuacja wygląda w ten sposób.
To są martwe ptaki, które Pani znalazła w parku.
I nie tylko te znalazłam, bo było wiele innych również pod ścisłą ochroną martwych ptaków, no ale ja nie jestem w stanie wyzbierać ich wszystkich, aby stanowiły dowód w sprawie.
Ja pamiętam pielgrzymkę, którą Pani po gabinetach urzędniczych odbyła.
To jest moim zdaniem walenie głową w mur. Ci ludzie nie przejawiają żadnej empatii dla tego, co powinni z urzędu robić. A więc chronić.
No dobrze, a poszanowanie prawa?
O czym pani mówi?
No Pani jest sędzią z 40-letnim doświadczeniem. No to chyba prawo jest jakoś powinno być respektowane przez urzędników.
No powinno być, ale jest omijane. Jakiś interes, nie wiem jakie, biorą górę. Natomiast na pewno nie interesy mieszkańców i na pewno nie interesy przyrody. Bo przecież to, co się działo w parku, to przecież ja doskonale wiem i mieszkańcy, którzy tam dosyć często przychodzą.
A co się działo w parku, oprócz tego, że wycinano drzewa wtedy, kiedy nie można było tego robić?
No przecież poniszczono wiele drzew, zniszczono układy korzenne.
Mhm.
W tej chwili sytuacja wygląda tak, że no, te wszystkie aleje posypane tym sypkim materiałem są zniszczone.
A naprawia się to w jakiś sposób?
Są zniszczone. Pracownicy MZUK-u zbierają to, co spływa z wiadra i przydeptują.
Wejście na górę parkową wygląda koszmarnie. Jest kompletnie zniszczony. Ja nie wiem, czy projektant zapomniał, że park umieszczony jest na górze. To wszystko spływa. Nie mówiąc o tym, że po ulewach plac zabaw wygląda jak po klęsce żywiołowej.
No pokazywaliśmy to kiedyś w telewizji.
Tak, ale to wygląda po każdym opadzie.
Ale nie poprawiono tego?
Nie. Jak można poprawić, jak nie ma odpowiedniego odwodnienia? Plac różany nie ma drenażu. Po ostatnich ulewach 3/4 stało tego placu w wodzie, rośliny topiły się w wodzie. Przecież to jest wszystko poroniony pomysł. To nie tak się podchodzi do tego rodzaju inwestycji.
No to chluba była przecież władz naszego miasta. Rewitalizacja parku to się nazywa.
I ludzie są szczęśliwi, mówią, że park wygląda cudownie. Zamiast małej kostki są kocie łby na głównej alei, ale to nikomu nic nie przeszkadza, szczególnie w zimie, jak trzeba zejść. Plac zabaw to poroniony pomysł. Ja nie wiem, czy pan prezydent zamierza wyciągnąć jakieś konsekwencje do nadzoru, który to odbierał, do projektanta, który pomylił się, bo to nie jest płaski teren. Ponadto te aleje są źle wyprofilowane. Ten cały sypki materiał spływa na poszycie. Wszystko jest szarobure, rośliny.
Mhm.
I tego tak zostawić nie można. Zrobiono drugi etap parku, czyli od strony ulicy Piłsudskiego. Postawiono parę urządzeń do ćwiczeń.
Tak.
Ale czy ktoś badał, jakie jest natężenie ruchu aut, jakie jest natężenie spalin, bo to jest przy drodze. Czy ci ćwiczący nie wdychają tych spalin?
Mhm.
I teraz zostawia się pierwszy etap, który moim zdaniem jest porażką, robi się już trzeci etap, czyli od strony Wyzwolenia, tam gdzie jest drugie liceum.
Mhm.
Jak to będzie wyglądało, nie wiem. Ale wydaje mi się, że pan prezydent tego tak nie może zostawić. Że powinien wyciągnąć jakieś konsekwencje do ludzi, którzy są za taki stan tego pierwszego etapu rewitalizacji parku odpowiedzialni, bo są. No przecież pani pełnomocnik wzięła mnóstwo kasy. Około 80 tysięcy.
No i wykonawca też.
No.
Nie mówiąc o tym, że no, poszło drewno, zdrowe drzewa. A trzeba zrobić przegląd parku, bo jest mnóstwo chorych drzew.
Czyli wycinano zdrowe, zostawiono chore, tak?
Tak, tak.
Mhm. Czyli pani nie odpuszcza, pani Ewo.
Ja nie odpuszczam, bo przecież szkoda mi tych lekarzy parku. No, nie mówiąc o tym, że były sówki martwe, inne ptaki pod ochroną, to tak nie może być. Takich robót nie robi się od marca do października. Koniec.
Mhm. Ale może zależało władzy na czasie.
No na pewno. Tylko dlaczego tak bardzo, nie wiem.
Pani Ewo, kolejny temat Mo-bruk. To jest niekończąca się historia i także pielgrzymki odbywane przez panią.
No, byłam wczesną jesienią na Sobięcinie. Tam jest tak zwana, mieści się bomba ekologiczna, siarkowodory, cyjanowodory i nie ma winnych.
No nie ma.
Były robione jakieś badania, ale nie ustalono, kto jest winien tego, że tamta bomba jest. Mieszkańcom prezydent opuścił, to znaczy obniżył czynsz o 20% w związku z tym zanieczyszczeniem. Ja spotkałam się z takim pismem koksowni, która jednoznacznie pisze, że to nie ona jest sprawcą, a jak nie koksownia, to kto? Ja wiem kto. Ja myślę, że tu wszyscy wiedzą kto. Ja w każdym razie chcę powiedzieć, że prokuratura nasza prowadzi po raz już czwarty postępowanie w sprawie Mo-bruku.
Na skutek waszego zażalenia.
Naszego zażalenia, które było rozpoznane w sierpniu w ubiegłym roku, no i prowadzi to postępowanie. Z jakim skutkiem trudno mi powiedzieć. W każdym razie dla mnie zastanawiający jest fakt, że urzędnicy różnego szczebla, od góry do dołu, bardziej są zainteresowani dobrem Mo-bruka niż dobrem mieszkańców. Ja chcę powiedzieć, że bardzo mnie się podobał list prezydenta skierowany do ministra środowiska, w którym bardzo ostro wystąpił przeciwko Mo-brukowi, ale nie znam żadnych ruchów prezydenta, które by jednak spowodowały wreszcie zamknięcie tego tematu. A pan prezydent jako osoba nadzwyczaj operatywna, myślę, że jest w stanie wreszcie tę sprawę zakończyć.
Mhm.
I to tak wygląda. To trwa. Podobno są jacyś biegli, którzy badają dalej te sprawki mobrukowe. Ja wiem, że Mo-bruk nadal przyjmuje azbest. W tej chwili to ma być na palecie ofoliowane i bierze 500 zł. Bośmy zrobili prowokację, nie mam co tu ukrywać. Więc jak to wszystko ma się...
Ale są na to pozwolenia, bo z tego co ja wiem, to już nie powinni azbestu przyjmować.
Ja nie wiem, pozwoleń nie ma. Ale azbest był przyjmowany. Nie wiem, czy no to było ze 2-3 miesiące temu. Ale czy w tej chwili, to można prosto sprawdzić.
No dobrze, no ale jak ta wojna w tej chwili zdaniem pani się skończy?
Ja jeszcze chcę wrócić na sekundę do parku. Jak Wałbrzyszanie wiedzą, myśmy wygrali tutaj w Wałbrzychu sprawę parku w ten sposób, że unieważniono decyzję starosty unieważniającą wycinkę. W każdym razie Wojewódzki Sąd Administracyjny we Wrocławiu był innego zdania. No i w tej chwili myśmy wnieśli skargę kasacyjną do Naczelnego Sądu Administracyjnego i czekamy na termin rozprawy.
Ale proszę przypomnieć naszym telewidzom tą sprawę. Tam była bezprawna wycinka kilkudziesięciu, tak.
Tak, unieważniono decyzję starosty, która, dwie decyzje były, która zezwalała na wycinkę drzew w parku. Od tego władze miasta się odwołały do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i sąd wojewódzki uznał, że decyzja SKO to nie odpowiada normom, że to tak nie było jak należy i tak dalej. W każdym razie myśmy nie podzielili poglądu Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i w tej chwili skarga czeka na rozpoznanie w Naczelnym Sądzie Administracyjnym w Warszawie za nasze skromne pieniądze.
No nie takie skromne, pani, bo jak pani myśli, bo pani jest przecież związana z wymiarem sprawiedliwości od wielu lat. Jak to się skończy?
Trudno mi powiedzieć. Temida jest ślepa. Niestety. To nie ja sądzę.
No dobrze, Mo-bruk sobie funkcjonuje tak.
Jeżeli chodzi, przepraszam, jeżeli chodzi o Mo-bruk, myśmy zawiadomili Komisję Europejską, bo Mo-bruk korzystał z funduszy unijnych.
Tak.
To nabrało na początku jakiegoś rozpędu. W tej chwili jest cisza.
I to nie jest tak, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Cisza przed burzą? Czy?
Komisja nas nie informuje, jakie są jej działania aktualne. W każdym razie to początkowo nabrało rozpędu, bo mieli przyjechać jacyś ludzie, nikt z nami się nie skontaktował, także trudno mi powiedzieć, na jakim etapie to w tej chwili jest. Niewątpliwie zwrócimy się z pismem, żeby nam wyjaśniono, jaki jest w tej chwili stan prawny tego wszystkiego.
Ale może warto też zapytać prezydenta, bo wiem, że walczył z Mobrukiem.
No, niewątpliwie no, zapytamy. No, ale prezydent na temat Mobruku nic nie mówi. W każdym razie chcę powiedzieć, że wszystkie decyzje i uchwały podejmowane przez Radę Miasta niestety nie mają na celu dobra społecznego, dobra Wałbrzyszan, natomiast chronią Mobruk. Dlaczego tak jest? To musimy sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Jeżeli chodzi o prokuraturę, być może, że wreszcie to się skończy jakimś sukcesem, bo przecież doskonale wiemy, że Mobruk miał sprawę sądową w Nowym Sączu, bo nie wpuścił inspektorów do kontroli. Tam była jakaś symboliczna grzywna, ale też wiemy skądinąd, że stamtąd są przywożone odpady zawierające metale ciężkie, trucizny. A cały paradoks tego procederu, który uprawia Mobruk, polega na tym, że oni sobie sami robią badania. No to przecież się nie mieści w żadnych ramach w normalnym państwie. Sami sobie robią badania. Ja nie wiem, jakie mieszanki oni tam robią, ale nie sądzę, żeby skład tego granulatu cementowego się zmienił, jak trucizny z ciekłych zamienią w stałe. No przecież skład pozostaje ten sam. Ja nie wiem, ja nie jestem chemikiem, no ale zdroworozsądkowo podchodząc do tego tematu, no to przecież skład się nie zmieni.
Panie Ewo, ale nie wydaje się Pani to kuriozalne, że w środku miasta funkcjonuje sobie wysypisko odpadów niebezpiecznych, w środku dużego dolnośląskiego miasta, które ma wielkie ambicje bycia centrum kulturalnym i tak dalej, turystycznym i
Powiem tak. Decyzja prezydenta Kruczkowskiego zezwalająca na ten proceder, bo to jest proceder kryminalny, została wskutek naszych działań unieważniona. Tej decyzji nie ma. To się jeszcze trzyma na jakiejś decyzji wojewody, bo przecież nawet minister wystąpił o unieważnienie pozwolenia zintegrowanego, ale niestety minister się zmienił. I to wszystko ucichło. Ja powiem tak, że to, co się dzieje, to nie mieści się w żadnych ramach państwa prawa. Naprawdę. To jest walka siermiężna, to jest coś okropnego, żeby cokolwiek wywalczyć, żeby uzyskać informacje, bo oczywiście urzędy wzięły się na sposób i twierdzą, że my nie jesteśmy stroną, jakkolwiek jesteśmy przecież stowarzyszeniem zarejestrowanym przez sąd, mamy statut, na podstawie którego działamy. Ja po prostu tego nie rozumiem. Przecież urzędnicy są po to, żeby nam, mieszkańcom, pomóc, a nie deliberować przez rok, czy my jesteśmy stroną, czy nam można udzielić informacji. Ostatnio takie przeboje mamy z Państwowym Inspektoratem Nadzoru Budowlanego. Dostajemy jakieś epistoły na wiele stron, z których nic nie wynika, więc znowu skargi piszemy do organów nadrzędnych. No ileż można pisać, ile można walczyć o swoje? Ja myślę, że pan prezydent jako osoba operatywna powinien wreszcie no, wpłynąć na swoich urzędników i powiedzieć: hola, wy jesteście po to, żeby pomóc Wałbrzyszanom, a nie odwrotnie. My mamy prawo do informacji publicznej, do wszystkich informacji, z wyjątkiem tych, które mają nałożoną klauzulę tajności. My uważamy, że Mo-bruk nie działa na legalnych zezwoleniach.
Ale sobie działa w najlepsze.
No, a pytanie, jak to się dzieje? Jak to możliwe? No przecież to się nie mieści w głowie.
No zobaczymy, co dalej będzie z tym Mobrukiem, z tym śledztwem. Ciągle działamy, ciągle no, chcemy coś wywalczyć. Nie zawsze jesteśmy doceniani, ale przecież nie o to chodzi. Ja myślę, że ludzie po prostu nie rozumieją, jak strasznym składowiskiem z całą tablicą Mendelejewa jest Mobruk.
Tak.
I to nie chodzi o to tylko o Śródmieście. Róża wiatrów w Wałbrzychu jest specyficzna. Ja nie wiem, jak wygląda i czy ktokolwiek badał atmosferę w Szczawnie-Zdroju. Czy Szczawno-Zdrój może mieć nadal status uzdrowiska? Jeżeli mieszkańcy Piaskowej Góry czy Podzamcza myślą, że azbest tam nie dolatuje, to są w błędzie.
Panie Ewo, jeszcze trzecia sprawa, odpady i segregacja śmieci w naszym mieście.
No właśnie otrzymujemy takie wiadomości od mieszkańców Wałbrzycha, że Alba przykleja nowe naklejki na pojemnikach na bioodpady, gdzie zawęża asortyment odbieranych bioodpadów, a mianowicie do bioodpadów kuchennych. Na deklach, na przykrywkach dalej są te stare, co można, czego nie można wrzucać, natomiast dosyć duże przyklejają sobie naklejki, że tylko bioodpady kuchenne.
A zagrabione liście albo trawa skoszona?
Zwróciliśmy się... Mamy sobie kupować worki, jechać albo na ulicę Piasta do Alby i kupować worki i opłacać przejazd, albo do Castoramy. To są brązowe worki z napisami bioodpady i tak dalej. A więc dodatkowe koszty. Zwróciliśmy się z pismem do pana prezydenta, czy to było, czy to przyklejanie, zawężanie ustawy śmieciowej nastąpiło w porozumieniu z panem prezydentem, za jego akceptacją, czy też nie.
Rozumieniu.
Bo moim zdaniem to z ustawą śmieciową nie ma nic wspólnego i jest takie postępowanie Alby jest sprzeczne z myślą przewodnią tej ustawy. I jest to narażenie niewątpliwie mieszkańców na dodatkowe koszty, a my potentatem finansowym nie jesteśmy.
A prezydent odpowiedział? Czy jeszcze nie zdąży?
Jeszcze nie i czekamy na odpowiedź.
Panie Ewo, trzymam za Was kciuki bardzo. Myślę, że Po prostu to będzie wszystko dla dobra mieszkańców Wałbrzycha, to co robicie i mam nadzieję, że tak będziecie działać dalej. Dziękuję za przybycie.
Dziękuję Państwu.
Wszystkim Państwu dziękuję za uwagę. Rozmawiałam z Panią Ewą Makowską, która reprezentuje Stowarzyszenie Nowoczesny Wałbrzych.